Możesz motywować dziecko i mówić, czy odrobiłeś pracę domową. Na przykład pytasz dziecka, czy lekcje masz odrobione? Muszę jeszcze zrobić matematykę. Tak? Dlaczego musisz zrobić? Bo pani mi kazała. No ale dlaczego robisz tylko dlatego, że pani ci kazała? Pamiętaj, że ludzie inteligentni, ludzie, którzy uczą się, którzy mają szerokopoglądowo patrzą na świat, to naprawdę przeżywają inaczej życie. No to ja rozumiem, że ty chcesz bardzo uczyć się i kształcić, właśnie żeby stać się mądrą osobą i to zmienia wszystko. I już nie musisz odrabiać matematyki, tylko chcesz w ten dobry, pozytywny sposób. Motywowanie dziecka czy motywowanie drugiej osoby ma na tym polegać, tak? Bo przecież na przykład mówi się do małżeństwa, przychodzi skłócone małżeństwo. Ja zazwyczaj co mówię? No przecież się kochacie. No tak. No oni się kochają. Ja mówię, no przecież chcecie zbudować, chcecie, żeby dzieci wyszły w świat zdrowe, niepokaleczone. No tak. To wróćmy do hierarchii wartości. Popatrzmy, jaką macie hierarchię wartości, skoro wam nie idzie ni groma. Z dzieckiem, nie mogą dziecka złapać. Dokładnie to samo, tak? Jaką mamy hierarchię wartości? Czy dziecko tę hierarchię zna? Czy my komunikujemy? Czy wszystko, co dziecko chce, to ma?